Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii LDOE od zera. W dzisiejszym dziewiątym już odcinku zobaczymy, co nas czeka tutaj w tej podróży, że tak powiem. Wiecie co, mamy tutaj możliwość wybrania levela, więc sobie go oczywiście weźmiemy, ponieważ level jest dla nas bardzo ważny. Okej, tak więc wzięliśmy sobie u Huliera dodatkowy tutaj turbo level. Także zobaczymy, co tutaj mamy w bazie. Skóra, marcheweczki, cyk, cyk, cyk. Kurde, brakuje nam miejsca. Może byśmy te psy przenieśli. O, gdzieś tu na przykład. Dobra, mamy żelazko. I możemy sobie tutaj zrobić gwoździe. Drewienko. Dobra. Wydaje mi się, że dzisiaj powinniśmy sobie pójść, kurczę, nie wiem, do motelu może. Ja tam szybko poogarniam. Pokażę tylko po prostu, jak otwieramy skrzynkę, zabijamy moby i tyle, żeby to po prostu szybko poszło. A następnie pójdziemy sobie może o żelaza, bo nam tutaj już trochę go brakuje. Idźmy sobie do motelu, moi drodzy. Dobra, podkładamy sobie szybko jeszcze rzeczy, które zdobyliśmy.
Poupgrade'owaliśmy sobie tutaj troszeczkę skrzynek, także jest fajnie. Ruszymy sobie może rajdzika zrobić, ponieważ mamy dość sporo tutaj gwoździ, więc będziemy mogli sobie tego rajdzika na spokojnie zrobić. Wiecie co, na początek pójdziemy sobie jednak do kamień ogarnąć, bo niestety kamienia nie mamy, także średnio, jeżeli chodzi o rajda. No to lecimy. Dobra, jeszcze się umyjemy. Dobra, i lecimy sobie. Pójdziemy sobie może na Limstone Cliffs. A czemu nie? Lecimy. Kurde, sikać mu się chce, ale jak on nasika, to będzie brudny. No i nie będzie zbyt dobrze. <laughs> Musimy tutaj jak najdłużej trzymać pęcherz. I lecimy zbieranko. Zajebisty nick, widzowie, nagibator. <laughs> Nagibator. Co jest? Dobra, wracamy do chaty. Dobra, szybko odłożymy itemy i będziemy ogarniać rzeczy na rajdzika. Żelazko. Dobra, wydaje mi się, że tutaj taka ilość sikier wystarczy. Także jesteśmy gotowi. Ruszamy na rajdzika. Dobra, pójdziemy sobie może tutaj do GPNCTS. Why not? Dobra, jesteśmy tutaj. Może pójdziemy sobie szybciutko tu. Okej, nic nie ma, nie ma motoru. Okej, przeszukamy tutaj. Bardzo mała ta baza, ale zobaczymy, co będzie w środku. Okej, fajnie. Piękne są te początkowe rajdy, że po prostu sobie psujecie skrzyneczki i nic się nie dzieje po prostu. <laughs> Bo tam każda skrzynka, poziom hałasu. Okej. Wrzucamy sobie na razie wszystko tutaj do jednej skrzyneczki. Dobra. Może tutaj niech sobie to leży. Okej, ale wydaje mi się, że jeszcze tutaj by... Dobra, możemy jeszcze to popsuć. O, jedzonko. I chyba tak, tutaj jeszcze jest baza. Okidoki, dobra, to może tu pierwsze co zrobimy to tu. Jedzonko.
Dobra, widzowie, bo tutaj kurczę widzę, że jeszcze będzie trochę rzeczy do otwierania, a nie chcę, żeby nam się te sikierki akurat nie psuły, w sensie żelazne, bo są one bardzo przydatne i nie ma sensu, żebyśmy je bez sensu wykorzystywali. Dlatego odłożymy sobie tutaj tu. Pobierzemy najważniejsze rzeczy. Lecimy szybciorem do chaty i zaraz się widzimy, jak odłożę już itemki. Dobra, jesteśmy widzowie z powrotem. Idziemy sobie, może weźmiemy sobie te itemeczki jeszcze szybko. A, nie zmieszczą się, no dobra. No to na razie niech sobie zostaną. Proszę Państwa, jedna duża skrzynia i mała. Zobaczymy, co tam słychać. Ładnie. No tu już tak mniej ładnie, ale dobra. Dobrze. Dobra. Okej, mamy trudną decyzję, ale to na pewno jest ważniejsze. Wbrew pozorom ten pistolet i tak ani w recyklerze, ani ogólnie się nie przyda jakoś mega, także weźmiemy sobie kupon, bo bardziej się opłaca. Dobra, to wszystko. Lecimy do Hawirki. Dobra widzowie, jeszcze przed odłożeniem itemów widzę, że mamy healera, którego weźmiemy sobie energię, ponieważ przyda nam się ona, gdyż chcemy jeszcze odwiedzić airdropa. Okej, także lecimy podkładać itemeczki. <laughs> Mamy drugi silnik. Super, widzowie, super. Dobra, lecimy jeszcze na airdropa. Piesek! Mamy huskiego. Kobietę. Dobra, super. Dobra, wracamy do chaty. Nie będziemy już tutaj zbierać itemów. Szybko wracamy.
Dobra, <laughs> nie możemy jeszcze pokolorować tutaj rzeczy, więc wrzucimy barwnik po prostu tutaj, żeby było wiadomo, że to jest dziewczynka, tu są faceci, ponieważ nie ma sensu po prostu, żebyśmy tutaj otwierali tą paczkę, ponieważ i tak to bardzo rzadki piesek i zanim znajdziemy męskiego tutaj osobnika, to minie naprawdę sporo czasu. Po szybkim prysznicu przyszedł czas, żeby tutaj zrobić podsumowanie naszego dzisiejszego odcinka. Widzicie, tutaj zobaczymy, co nam się trafi, jeżeli chodzi tutaj o levele. Okidoki. Mamy tutaj Fisherman Luck. Okej, ale to nie jest takie ważne. Może sobie weźmiemy to, bo bardziej się nam przyda. Oczywiście, że tutaj Iron Miner. Buffy są ważniejsze i Iron Miner. Iron Miner. <laughs> Nieważne. W każdym razie mamy dzisiaj 44 level, jest to całkiem fajny wynik, bardzo mi się podoba. Zrobiliśmy dzisiaj całkiem sporo, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Zapraszam na socjale w opisie i tyle. Do zobaczenia. Bye!